O, co się stało?
Idź.
Poddaj się! O, no! Poddaj się! Poddaj się, kurwa, bo się... No! O, jednak, ma, jednak mnie przekiwałeś! Dobra, przepraszam, nie było tematu! Do widzenia! A, bym zapomniał! Muszę zjeść pasa z maski policjanta! E,
Mhm. Okej.
na spokojnie. O, od tego, od tego i tamtego! Co? Halo! Dobra, chyba nikogo nie było. Od tego! Nie! Nie!
Go.
Do widzenia!
Widzenia.
Co to jest napisane? Maluchy jestem zbroniony! O, maluchy nie mogą iść tutaj! Co jest, kurwa, napisane tu?
Ten naćpany, kurwa,
Ja pierdolę.
O, Max, jak ty się ubrałeś
czy co?
Na spokojnie, na spokojnie.
do pilotowania. Czemu pan zamaskowany chodzi po szpitalu?
A spróbuj mi zdjąć tą maskę, kurwa, tego.
Gagatku? No, jakie spokojnie.
Przykleiła mi się do, do twarzy, nie da rady jej zdjąć.
Tego?
Tego i tamtego. Mam coś tutaj dla pana, pomarańcze.
Pomogę panu.
Nie dla policjanta, tylko dla chmielarza. Może jednak, może jednak nie.
Pomogę panu ją ściągnąć, może ją odkleimy.
Myju, myju.
Myju, myju.
Tak, myju, myju.
Jak, wie pan, jak się namoczy, to to może się odkleić.
Jasne, a pan jest jakimś komendantem, czy tego?
Sierżantem.
O. Panie sierżancie, ja chciałbym, ja chciałbym się dostać do tego, do, do pilnowania lasu. Czy, czy, jak oni się tam nazywają, kurwa.
Park Rangersów.
Park Rangersy, wziąłbym sobie, kurwa, kamizelkę kadeta, zamówił w szwalni i bym, kurwa, chronił lasu. Przysięgam, z chłopakami, już polowali na zwierzynę. Nie, mi...
No, czternastego lutego jest akademia. Może pan tam próbować, no.
Poważnie? Kurwa mać, ja bym tam poszedł, bym naprawdę pilnował wiewiórki, bym, kurwa, patrzył, czy nie wcinają o, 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 orzechów, kurwa, na nielegalu, czy dziki, kurwa, nie piją dzików i takie tam.
No. Ryb pilnować, żeby ludzie łowili dobre.
Właśnie tak, a przy okazji ten, ten taki, kurwa, bardzo znany, ale ba bardzo rzadki taki okaz w lesie, który się pojawia, bojówkarski, sezon bojowy, zapolowałbym na nich wszystkich.
No. No. Tak, tak. Bardzo ładnie. No może pan próbować. Ale ma pan czystą kartotekę.
Jasne. Podobno trzeba mieć czystą kartotekę po prostu przez jakiś określony czas, ja dużo nie nabroiłem.
No to będzie weryfikowane, może pan próbować.
Jasne, mam telefon od szefa, do widzenia!
Ty kurwa, jest jeden mały problem, bo teraz mi się przypomniało.
No.
Kurwa, wiesz, nie mam klamy w ogóle swoją drogą.
Dobra, chuj tam, damy ci R P G.
Z latarką myślisz, że będzie dobrze? No i zajebiście, także kurwa, zamknijcie mordę, wszyscy, mam was kurwa na muszce i nie zawaham się was kurwa odjebać, jak zrobicie jakiś fałszywy ruch, kurwa, czajcie?
Nie strzelaj!
Ile masz tych motorów?
Jasne, jasne. A ten hełm pierdolony, to mi kurwa dasz po zabiegu, rozumiesz?
Dobra, czyli będziemy
Chcę mieć taki hełm.
Pewnie, że dam.
musieli wszystkie.
No, kurwa, gagatki.
Bo trzeba nam trzy i wystarczą. I na końcu z kałachami będą od Celiego czekać, jakby coś nie pykło.
No, no, na spokojnie, na spokojnie. A to gdzie jest reszta?
No reszta jest jeszcze <laughs> porywa waginosów. Ale przecież to kurwa porwiemy cały pierdolony gang kurwa na ten napad.
Ale jak wy kurwa porwiecie... <laughs> Poczekaj, bo posłuchaj, na spokojnie, jak ty...
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ja, ja, ja. Wiecie co, kurwa? Pierdolone barany losy? Rucham was! Pierdolone losy! Wypierdalać! No kurwa, szukam krosa, no rozumiesz? Szukam krosa na Sandy. Posłuchaj, mam krosa ostatniego, kurwa. O, powiedzcie im tam, że ja tam zaraz wjeżdżam.
Łysy kurwa dzwoni i mówi, że ci pierdoli to.
Co?
Że go to pierdoli.
Że co?
Wiedział, że go to pierdoli.
Kogo to pierdoli?
O Stevena.
Chusteczkę jeszcze. Słuchaj, ty to wyglądasz, byś z Londynu spierdolił i miał pod kurką kilometry. Czy pojebał się?
Kurwa!
No kurwa.
Kurwa mać!
Dobra, słuchaj, po pierwsze, no ty, spoko.
Ała!
Wpiszę się na to, ale wiesz co ci powiem, kosmita? Pierdol się, ty kurwa.
Ała kurwa, ty jebana.
No, no.
Ona trzeba.
Tak, tak. O!
Michael dopiero wchodzi na salę, możemy jechać, jedź.
No prosto, że kurwa, lubię pierdolony koksik. O.
Pytań skąd jestem, skąd
Ci chyba wypadło, posłuchaj, znalazłem na ziemi kurwa jakąś torbę, nie wiem czy to nie jest twoja, ale znalezione, nie kradzione, czy już jest moja, dlatego musisz kurwa to ode mnie odkupić i proponuj za ile, nie wiem co to jest za torba. O, to chyba koksik kurwa, dlatego kurwa powolutku na spokojnie kurwa mogę ci tutaj opierdolić kryształ. Miałem piątkę w kości, jest osiemnasta, rozumiesz? Właśnie tak kurwa. No i bierzesz kurwa, dajesz jej kurwa, o ty kur... Zakochałem się w tobie już do pierwszego wejrzenia. Dobra, słuchaj, bierz tego kurwa rzuta speeda, tego jeszcze nigdy nie brałem. Znaczy nie sprzedawałem, wciąż już ściągnąłem, jestem porobiony jak mister Schmitz kurwa. Jebany, na pół zero. Tego i tamtego. Bierz to. No, dwujak za ile? Wow! Ale on się boka najebał, rozumiesz? Garści.
Ta, to spierdalaj.
No, no, ja? Ja mam spierdalać, tak?
A na pewno nie ja, kurwa.
Ja, ja mam spierdalać, tak?
No nie ja, co ty myślisz, że ja, kurwa, znowu?
Ja, ja będę spierdalał, tak?
Nie, to ty będziesz, spierdalaj, no.
Pierdolcie się.
Nie. Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Nie ma dwóch. Tylko żeby kurwa problemów nie było.
No ale posłuchajcie, przecież nikogo nie, do nikogo jakby, nikogo nie zabijamy, tylko przebijamy im opony.
Które masz miejsce? Czwarte?
Czwarte. Było ich dziewięciu wszystkich wyścigu, teraz jest tylko pięciu, kurwa. Jadą za nami, jadą za nami, jadą.
Dobra, na zastawkę, na zastawkę na luz, kurwa.
Strzelają do nas, strzelają do nas. Strzelaj do nich, strzelaj do nich.
Przejebane. Nie mam jak strzelać.
Jak coś to do wody, jak coś to do wody i spierdalamy.
No gadaj kiedy.
Teraz. O.
Nudzi wam się kurwa na wyścigach do ludzi strzelać? Gdzie dowód trzymasz? Ty.
Kurwa, nie wiem, gdzie mam. Posłuchaj, to naprawdę nie miało tak jak być. Puść mnie, <laughs> puść mnie stąd.
Ale chmielu masz.
To nie mój.
Cholera, nie twój.
Posłuchaj mnie, ja chciałem pierwszy raz wygrać w wyścigu. Proszę cię, proszę cię, nie rób mi nic.
Trzeba było gówna nie robić.
Przepraszam, odpracuję to jakoś. Po chuj ty mi wszystko zabierasz, kurwa.
Bo syf robisz, no dlatego.
<laughs> Ale przecież to teraz ty, ty będziesz miał w kieszeniach. Coś ty mi pozabierał w ogóle. Ty, a co się bawisz złodzieja lepkie ręce? Chcesz zjechać, kurwa, na wakacje za to?
<laughs> Groź mi jeszcze, groź, groź mi.
No nie grożę ci, ale to nie jest normalne.
Podnieca mnie to.
To nie jest normalne, żebyś mi, kurwa, jedzenie i chmiel kradł. No jesteś pierdolnięty?
Podnieca mnie to, mów mi tak więcej.
O, trochę się odjebało, kurwa. Ja pierdolę. Będę miał, kurwa, zakaz wyścigowania. Kurwa, oktober. Ale mnie, kurwa, bania boli, ja pierdolę.
Gdzie jest moja komura, kurwa?
No, witam kurwa w, uni w nowym uniwersum, kurwa! Pierdolony chmielarz H D. Widzicie, jaką ma mordę? Ma inną mordę, kurwa! Łe, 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 łe! Ja pierdolę, do czego to doszło, żebym był w H D? Ja pierdolę! Posłuchaj, mam taką malutką prośbę.
Dobra.
O, nie, nie to, nie, przepraszam, tak czasami tak po prostu mam. Mógłbym, mógłbym panu zapierdolić w łeb, bo, bo, bo po prostu mam taką ochotę w H D. Nie tylko raz, tylko raz.
Co?
No, mogę zapierdalać cię w, zaje, w zajebistej jakości. Ja pierdolę. Tego i tamtego.
Kurwa, wypierdalaj tym chmielarzem, kurwa.
Posłuchaj, ale ja też mam kopyto. Tego.
Kurwa, że masz kopyto.
No, tego i tamtego.
A umiesz go użyć, kurwa?
Si chuja, potrafię używać chuja twoje, do twojej matuli. Wypierdalaj stąd. Eee.
Ja widzę, kurwa, poziom tutaj, nie?
W tego i w tamtego! W tego i w tamtego! Wiesz co? Wiesz co ci powiem? Ścimi chuja, kurwa! Potrafię być, kurwa, teraz zajebisty! Pierdolone chuje! O nie, pały tu jadą, pały tu jadą! Tego i tamtego! Teraz jest tak zajebiście, zaraz zapierdolę pasa w uniwersum H D! Komu w łeb zajebałem? Chciałem wytestować, co ja teraz potrafię! Niech się, kurwa, nie popłaczę, maluszek mój! Chuj sobie go torbę z narzędziami, niech się chuja, kurwa. Teraz ja rządzę! Teraz ja rządzę w tym pierdolonym mieście! Czy ktoś was się kiedyś spodziewał? Tego, żebym zapierdolił pasa w H D, kurwa, w cztery K? Proszę bardzo!
Dobra, jedziemy. O, przebili mi opony!
Mal maluszek się popłakał! Przebił mi opony! Ma, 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 już jadą za mną, już jadą za mną! O! Kurwa mać! O! O!
Zamknij ryj.
Zamknij ryj! O! Po, policja! O!
O, pojechali se pizdą gdzie indziej, kurwa.
No i koledzy.
Brakowało mi tego, kurwa! Krwawie do chuja!
Serio, co ty ja powiedz, coś postrzelony!
O, o, bierzmy na szpital!
Chuja nie szpital.
Nie, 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 nie wiem, co ja wam zrobiłem!
A co, postrzeliłeś mi kolegę, stary. No.
Ja to postrzeliłem ci kolegę! Sam nabroił! Sam zaczął pierwszy do mnie strzelać! To od razu chciał zacząć do mnie strzelać po wyjściu ze szpitala! Co to kurwa jest? Co to ma być?
To bo on wyszedł ze szpitala, kurwa, z piętnaście minut temu.
No kurwa mać! W cholerę długo czasu temu!
No w kurwę, w kurwę, potem ja cię postrzeliłem, ja on.
Po, po, posłuchaj, dzisiaj wkroczyłem kurwa w nowe uniwersum H D. Możemy się jakoś dogadać.
To my, to my.
Ja pierdolę, to putasy B D S? Nie! Czemu mnie okradasz, kurwa, jego mać?
Kurwa, trochę czemu strzelałeś do mnie, kurwa, się
Nic mu nie zabrałem!
Jesteś świeżakiem, a czujesz się, jakbyś był kurwa nie wiadomo kim. Ja nie chcę ci robić krzywdy, uwierz mi, że ja bym nawet z miłą chęcią coś dla ciebie wymyślił, żebyś coś dla mnie zrobił, żebyś miał co robić, żebyś się w te kłopoty nie pakował. Komuś zrucham matkę i jest to, jest on dla mnie jak brat, to on będzie wiedział, że sobie robię jaja i tak dalej, nie? Ale jeżeli obca osoba mówi, że mi rucha matkę, to zrucham go osobiście w dupę moim małym japońskim kutasem.
Ja, jasne, jasne, jasne.
Wiesz, o co chodzi. Bo oni myśleli pewnie, że ja cię będę kurwa ten. A panie doktorze, pomożesz pan tutaj chmielarzowi?
O, kurwa, przepraszam, to nie było specjalnie, przepraszam bardzo. Jasne, m- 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 może jakoś to wynagrodzę.
No jak?
<laughs> Ja jestem, ja jestem gitem, prawda Fiflak? Posłuchaj, dam ci kurwa piątkę najlepszego jarania, ale zapomnijmy o tym, że cię pierdolnąłem. Tego. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, Menia.
Okej.
Ale Co, co to?
kurwa, ja celuję do tego wyciąga broń, czego ty
Dobre, dobre to.
Ich nie umiała?
Miałem się na plecach.
Dosłownie, jak zacząłem wyciągać Nawet nie widziałem, że
O, dziękuję bardzo.
Nie ma za co. Tego. Po, po, pani Sonio, wystarczy jeden telefon i, i tego, ja go rozjebię.
Nie potrzebuję informować, a byłaś za jego plecami.
Jasne, Menia.
Takie rzeczy się teraz odpierdalają.
Chwila, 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 chwila. Są sprawy ważne i ważniejsze, muszę depresję pomęczyć. Daj mi.
Gdzie, gdzie?
Chwila, chwila.
Gdzie, kurwa?
Nie no, chwila, moment, no. Chwila, chwila. Tego! Tego i tamtego!
Jak ci zaraz zrobię tego!
<laughs> Ale tego!
Odjedź stąd!
Aaaa!
Odjedź stąd!
Aaaa!
Idzie do trzech i ci rozwalam opony.
Tego!
Raz, dwa, trzy!
O! Chwila, chwila!
No!
Jasne, jasne! I kurwa!
Ucieka.
Siedzisz, nie wstajesz w tym momencie.
Mielnicki.
Zostajesz w miejscu.
No idź, bo to duże ryzyko jest, naprawdę, nie, nie, nie teraz, nie teraz.
Proszę cię, żebyś oddelegował się z terenu banku w tym momencie, zanim zostaniesz spacyfikowany, zrozumiano?
Jasne, jasne.
Weź go, Nelson, odprowadź stąd.
Nie, już, już, już biorę mój traktor, biorę mój traktor i biorę, uciekam.
bo nie rozumiem chyba.
I odjazd.
Cholercia, no.
Dobrze się czujesz?
Tego! <laughs> Jasne, przepraszam, już nie będę. Nie! Nie mogę! O kurwa, goni mnie, kurwa, goni mnie i kurwa. Kurwa tego! Spokojnie. No spokojnie, ja znam się kurwa na, na wyścigach. Znam cały ten pierdolony teren Paleto. Wiem jak to spierdolić. Kurwa tego! Nie dam się tak łatwo złapać! Ja pierdolę, odjebałem znowu lipę.
Co tam,
Słuchaj, mam ten twój samochód! Mam ten twój samochód, wysyłaj G P S-a!
To pod restaurację dawaj.
Bo
A co, goni cię ktoś?
No, to, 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 tak jakby, tak jakby.
Ale kto cię goni?
Nikt mnie wcale nie goni, nikt mnie wcale nie goni. Pod restaurację, kurwa, będę za chwilę.
Dawaj, dobra.
No, tego. A, a goni mnie Spadino na drugiej postaci, kurwa.
Stacja obok Aloro.
Jasne, jasne, jestem za sekundkę. Wow, kurwa, nie mam drzwi! Wyjebało mi drzwi.
dwadzieścia pięć koła jeszcze zarobię.
Chmielarz, co tam?
Już tam czekasz? Jesteś?
Czekam koło, koło stacji.
Jasne, już podjeżdżam! Nadchodzę! Jestem za pół sekundy! Proszę bardzo, dostarczyłem samochód! Kurwa tego! No i, no i co teraz, kurwa?
Odjedź!
Nie mogę.
Tak, słucham.
Halo, czemu cię szukają?
Nie mam pojęcia, ale goni, goni mnie policja!
Goni cię policja? A pomóc ci?
chwila, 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 chwila!
Pomóc ci?
Weź mnie, weź mnie, weź mnie, weź mnie! Czekam na pieniądze!
Daj numer konta w S M S-ie.
Już wysyłam!
O kurwa, no Jezus, Jezus, wiesz?
Ja nie, nie, nie sądziłem, że cię kiedyś będę mógł przytulić. O, kurwa, tego!
Dobra.
Proszę pani, ja, ja się zrobiłem grzecznym obywatelem. Ja naprawdę nic, nic złego nie robię. Tego, poza tego i tamtego.
Mhm, poza tego i tamtego, no dobra. Trochę się panu posklejają od tej maści, ale w sumie nie będzie różnicy.
Jasne, bo pani, jestem po prostu muzykantem, takim showmanem. Dlatego mam takie włosy.
Mhm.
A to chce pan muzykoterapię?
E, mogłabyś mi pograć jakąś czaczę dla serduszka? O, malucho! Więcej!
No i super.
Łe, będę potrzebował więcej takiej terapii, ale to jest strasznie jasno, coś jest chyba nie tak z moimi soczewkami.
Łe,
O kurwa, ty, zobacz, tak będę wyglądała w czwartek.
No pięknie.
Maluchy, maluszki, ja ile tak bym cię podpalił, bym cię podpalił, kurwa.
Kurwa, jeszcze raz powiesz. Ja cię zaraz podpalę, kurwa.
Przepraszam, a będę, będę mógł na śluby zaproszony, przyniosę, kurwa, najlepszego, kurwa, pasa.
A to nie wiem, to tej się pytaj, to ona się żeni, nie ja.
Janina, kurwa.
Z Mendozą.
Nie, nie.
Tak, z Mendozą.
Z kim?
Z Mendozą, z wuja Mendoza.
Przepraszam, nie chciałem cię tak nazwać.
Zaraz pogadamy, poczekaj.
Jasne, jasne.
Ty brudasie, ty.
Ja jadę na chwilę do sklepu.
Jadę, ja już wychodzę, kupiłem.
Czekajcie. Czekaj, po, pogadaj chwilę z nim, ja zaraz jestem.
Dobra.
Awijaj.
Nie wyglądam czy nie?
Zajebiście. A, a jebie ci z dupy, czy nie?
Tak, takim kurwa aromatem gównianym, kałowym paprykarzem.
Czekaj.
Rozumiesz?
Podniosę tutaj coś, kurwa. Lubisz, kam- lub, lub, lubisz,
Fajne masz kurwa onuce.
Lubisz kamroty wpierdalać?
Thank you. No.
Lubisz jeść kamienie?
No, jak jestem po mefedronie, to...
Ty, a ty jesteś kurwa w końcu w Lostach czy w Audi?
W piździe twojej, kurwa.
Dokładnie, dokładnie.
Zamknij łeb, kurwa łysy.
Nie wtrącaj się w gadkę, gdy rozmawiam starsi.
Ej, chmielarz, a mógłbyś spierdolić trochę z lustra?
Jasne.
No właśnie, spierdalaj.
Ila, posłuchaj.
Tak?
Jesteś ładna, ale zarazem, kurwa, zajebiście brzydka. Jak ty to robisz?
A ty jak wyglądasz?
Jak to kurwa jak? Jak to jak, kurwa? Zajebiście!
Jak lelum polelum.
Kurwa, Ninka, jakbym cię wrzucił na bębę, to dopiero by wyskoczyło sześćdziesiąt. Posłuchaj, chciałbym kiedyś, kurwa, z tobą pojechać na motocyklu i poczuć ten wiatr we włosach. I ten, kurwa, ten kurwa, gówno z dupy. A poza tym, ja jestem gitem. Kurwa, ja.
Tyś widział, kurwa, git.
Kurwa, ty, to nie ja mam kontakt z bazą, kurwa, Delta nine.
Jo, kurwa, mów.
Aparaciarzu. Słuchaj, Lester.
Dobra.
Chcę, chcę zakopać topór, ale teraz nie wtrącę rozmowę. Lila, potrzebuję, kurwa, tego zaproszenia. Tego.
Staniesz, jeszcze nikt nie dostał.
No, kurwa, przyniosę ci, kurwa, prezent.
Ale szykuj, szykuj pieniądze duże. duże,
Pieniądze, kurwa. Przyniosę, kurwa, R P K razem ponad kilo mefedronu, kurwa, starczy ci na całe wesele.
Zajebiście, żeby...
Anglała cała sala i żeby zapierdalała, bom, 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 cyk, cyk.
Mam nadzieję, że ci się kurwa uda, rozumiesz kurwa Janina? Rozumiesz kurwa Janina? Mam nadzieję, że kurwa zrobisz to. A jak nie zrobisz kurwa...
Robimy to, nie ma innej opcji kurwa.
Kurwa Janina, Janina kurwa, Janinka, Janinka.
Ej, posyp tu szczura jakiego, rób szybko.
Proszę ci posypię kurwa.
Ej,
Wsiadaj, wsiadaj.
Nawijaj.
Dobra, dobra, ej.
Nawijaj.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
W czwartek wesele o dwudziestej z Janiną.
Czwartek, Jasne.
Ślub. Ślub, czwartek, dwudziesta.
Wezmę kurwa R P K razem ponad kilo towaru przyniosę.
Bierzcie tych, bierzcie tych twoich R P K.
<laughs> Jasne. Razem z bonusikiem podjadę na bajerę.
No.
Widzimy się w czwartek kurwa. O, pod jubilatem.
Zmieść tą kamizelkę.
Ty, co ty mi furę kradniesz kurwa?
Halo!
Kto mówi?
Ty od tego.
Tego i tamtego kurwa, nawijaj co jest grane.
Gdzie jest Audi, kurwa mać?
No wiesz, na
Muszę tym jechać na ryby zaraz.
Kurwa.
Gdzie jest Audi?
Przecież ci Audi oddałem.
Gdzie?
No przecież kurwa.
Gdzie oddałeś Audi?
Oddałem ci w Przeręblu kurwa. Pizzę jego mać kurwa.
Gdzie oddałeś?
Do Przerębla.
Jakiego kurwa przerębla? W przeręblu cię zaraz będą topić, jak tak dalej pójdzie. Co ty robisz najlepszego człowieku? Audica!
Co ty pierdolisz, bo...
Carbonara nie ma jak jechać kurwa na ryby, chłopie! Gdzie jest Audi?
O ty kurwa. Nie, nie do mnie tak. Nie do mnie tak. Nie do mnie kurwa tak, bo paprańco. Wiesz kim ja jestem kurwa? Jestem od Susia Picassa, po usza balonowca.
Nikim kurwa jesteś?
Nie mam, ta? O ty kurwa.
Kurwa, czekają na mnie. Chuj, ryzyk fizyk.
Podnieś, podnieś łapy.
O kurwa, co?
Dobra, podaję się, podaję się, podaję się, podaję się, podaję się, podaję się, podaję się.
Poddaj się, poddaj się.
Przepraszam, ale wystawiłeś, wystawiłeś klamę, przestraszyłem się, no.
O kurwa, o, moja noga.
A to te typy od tej baby pewnie.
No to co, warto było?
Ale, ale co?
Przypomnij mu sytuację, bo on nawet nie wie, no przecież. Ja bym zapomniał, że wziąłem.
No opierdolić na dwanaście i pół koła, nie wstyd ci?
Ale poczekaj, kto? Ja?
No ty, a kto?
E, zacząłem kurwa... Otworzyłem swój biznes, kurwa.
Jaki biznes? No opierdalanie ludzi na pieniądze?
Właśnie tak, recyklingowy szał.
Dobra, słuchaj, nie chcę mi się w to bawić, naprawdę.
Posłuchajcie, mam zajebistą rzecz na chałupie. Mógłbym, mógłbym ci naprawdę dać, możemy pojechać na apartamenty i ci to dam.
Nie no, ja nie chcę nic od ciebie, no. Po prostu wolałabym, żebyś już tak nie robił.
Już nikogo nie okradnę.
Dobrze, dobrze.
Halo, przepraszam, wymknęło mi się tak, po prostu czasami mam.
Dobra, no. Chodźmy, bo to i tak nie ma sensu.